Power Kuźnik powstał na początku lat dziewięćdziesiątych. Na taki klub trzeba duży lokal, nie było pieniędzy i miasto właśnie nas wsparło, z tym, że warunek był, żeby z tego powstał U K S. No i w tym momencie powstał U K S Power Kuźnik i tak jak tu widać na dzień dzisiejszy, no działamy w szkole, w gimnazjum. Pani dyrektor też gimnazjum jest bardzo przychylna, Urząd Miasta nas wspiera i dzięki temu możemy działać i odnosić właśnie te sukcesy, które tu widać na każdym kroku. Pracujemy z młodzieżą i szkolną tutaj, i z zewnątrz. Pracujemy z ludźmi w każdym wieku i bez względu na wiek, płeć, wszyscy tutaj mogą korzystać z tego klubu sportowego.
Zaczęło się to dokładnie w drugiej klasie na początku gimnazjum, miałem piętnaście lat.
Swoją przygodę z wyciskaniem sztangi leżąc zacząłem około roku temu.
Trenuję już trzy lata.
Trenuję już od tygodnia.
Trenuję w Power Kuźniku już gdzieś tak trzy lub cztery miesiące.
Tutaj trenuję dopiero od tygodnia.
Pierwszym moim sukcesem były moje pierwsze zawody. Zająłem wicemistrzostwo w wyciskaniu sztangi leżąc w Pucharze Śląska w Knurowie. Puchar otwarty Zagłębia, ja wiem, tam Mistrzostwa Polski, Puchar Polski, mistrzostwo zdobyte przeze mnie, wicemistrzostwo Polski, Mistrzostwo Śląska i wicemistrzostwo w Pucharze Śląska w Knurowie.
Aktualnie na swoim koncie mam takie rekordy jak Mistrzostwo Polski, Wicemistrzostwo Polski, Wicemistrzostwo Śląska oraz Mistrzostwo Śląska oraz jeszcze kilka innych medali.
Startowałam w Mistrzostwach Polski i zdobyłam tam pierwsze miejsce.
Na arenie takiej międzynarodowej my Polacy no, no, dosyć wysoko stoimy. No i z, akurat z naszego klubu jest kilku, kilku dobrych zawodników, którzy no, jeżdżą po Mistrzostwach Świata, Mistrzostwach Europy. Udało się zdobyć kilka medali, także no, no, tej praktyki jest troszkę i tej młodzieży można pomóc w tym momencie. Nie? Bo jeżeli ktoś jadąc na Mistrzostwa Europy prze, przeżywa, przerabiał na sobie cały ten cykl przygotowawczy, to na, ma już ten, ten, ta praktyka. No i przychodzi taki młody, można już mu, on nie musi się męczyć, żeby się przygotować, bo już może mu starszy kolega powiedzieć i on wtedy łapie szybko i już się z niego robi w krótkim czasie bardzo dobry zawodnik.
My w ogóle jako jedna siłownia w Chorzowie robimy taki trochę mały ukłon pod tą młodzież. No, oczywiście za zgodą rodziców przyjmujemy nawet dwunastoletnie dzieci na zajęcia się niby typowo siłowe, z tym, że my tutaj nie kładziemy nakład na to, żeby dźwigać jakieś ciężary, ale po prostu, żeby kształtować organizm tego człowieka, budować sylwetkę poprawną. Mamy do dyspozycji malutkie obciążenia, hantelki delikatne, ale już, już ocierają się o stricte jakiś tam sport siłowy.
Jest tutaj pan Piotrek, nasz trener, który dużo pomaga, chętnie udziela pomocy przy tym wyciskaniu. No i na Śląsku jest dużo siłowni, ale nie każda oferuje właśnie możliwość startowania jako klub na trój, właśnie ten trójbój siłowy, to jest dokładnie, tylko to jest jedna z dyscyplin, to jest wyciągnięte, to właśnie te wyciskanie na ławeczce.
W Chorzowie jest dużo siłowni, natomiast ta siłownia to nie jest tylko siłownia, to jest również klub. Klub, z którym jeździmy na zawody, klub, z którym codziennie przychodzimy na treningi, w którym wszyscy razem się spotykamy, w którym wykonujemy te same ćwiczenia. Więc to nie jest tylko po prostu, że przychodzimy sobie na siłownię, ale także można powiedzieć, to jest po prostu klub. Tutaj mało osób jest takich, którzy po prostu przychodzą i sobie ćwiczą, tutaj właśnie raczej wszyscy jeżdżą na zawody.
Nasz klub słynie z techniki, bo, bo jadąc na zawody ogólnopolskie, to, no to przeważnie jest dziewięćdziesiąt procent zaliczonych wszystkich podejść i, no i nawet trenerzy kadry, jak, jak tak jeździmy na sprawdziany albo coś, no to zawsze się wypowiadają, że a no Power Kuźnik to technicznie są w stu procentach wyszkoleni, także nic tylko dokładać kilogramów, bo technika już, już, już mamy to wbite od małego. Trener akurat ma to do siebie, że no jeżeli chodzi o technikę, to trzyma nas tu żelazną ręką. Jak się trenuje, to człowiek żyje wyjazdem na te, na te zawody i w tym momencie, w tym momencie jest jeden zawodnik się przygotowuje, udziela się tu drugiemu, drugi, trzeci, czwarty i nagle wszyscy się przygotowują, jest taki szał. Każdy jakiś plan tam robi, to jest takie, to się tej młodzieży udziela i zaczyna im się podobać. Oni uczestniczą w takim świecie prawdziwych sportowców. To nie jest jakieś tam wymyślone, że, że umawiamy się na boisko szkolne i idziemy pograć w piłkę, tylko tu każdy z nas ileś tam litrów potu wylewa na treningu po to, żeby, żeby móc później jechać na zawody i sprawdzić się. No i wielu, wielu z nich się sprawdza w tym pozytywnym kierunku, że przyjeżdżają z medalami. No, po pierwsze, trener jest zadowolony, oni sami jako, jako ludzie, jako sportowcy doświadczają tego zwycięstwa, tego smaku i Przypuszczam, że rodzice są bardzo dumni z nich, no a jak już rodzice są dumni, no to jest cały, cały ten szereg ludzi zadowolonych z tego sportu, no i to jest ta pozytywna strona.